Co Ela Gawin pisała na temat policji i urzędnikach na przestrzeni lat, jedynie pojedyncze wpisy, po jednym na każdy rok. 2014. Sobota, imieniny kota. 9:00 rano. Otwieram oczy i wstaję. Kawa. Śniadanie. Pączek. Myję się, ubieram i maluję. Idę wyrzucić śmieci, osobno worek z kosza, osobno reklamówka z plastikami i suchymi śmieciami typu papier, odzież, osobno siateczka ze szkłem. Trzymam wszystko pod zlewem. Dawniej miałam tam doniczki i ziemię na balkon, przeniosłam to do szafki na balkon. Nie wiem, czy ta segregacja naprawdę pomaga środowisku, czy tylko firmy wywożące śmieci mają większe zyski, ale już się do tego przyzwyczaiłam. Na początku wydawało mi się, że to absurd. Idę ze śmieciami, pokazując sąsiadom moje długie nogi, w nowych drewniaczkach na obcasie. Do tego popielata krótka sukienka, z czarnymi wstawami po bokach, z bawełny, ładnie opięta. Nie mogę wyjść pod dom nieubrana i niepomalowana. Zawsze kogoś spotkam. Listonosza, komornika, sąsiada klienta, kogoś znanego. Zawsze mam ze sobą małą torebeczkę z komórkami, kluczami i wizytówkami. Nawet jak idę spać, staram się ładnie wyglądać, na wszelki wypadek, jakby mnie ktoś chciał wydrzeć w nocy z łóżka, mogę bez stresu wyjść jak spałam. Atłasowa koszulka, wykąpana, opalona, włosy pachnące i ułożone. Permanentny makijaż zrobiony u kosmetyczki, nie zmywa się. W przedpokoju stoi torebka, zapakowana do wyjścia, żakiet lub sweterek i buty na obcasach, łapię je i wychodzę. Na przykład na policję. Żyjemy w takim policyjnym kraju, że trzeba się liczyć z tym, że mogą cię zgarnąć z ulicy albo wydrzeć z domu, w środku nocy, na kilka dni. W samochodzie w bagażniku mam rzeczy, które przydadzą się w podróży na kilka dni. A w domu jest osobna szafa z rzeczami wyjazdowymi, dzięki temu pakowanie zabiera mi mniej czasu, niektóre rzeczy mam już spakowane na stałe. Mogą mnie więc zabrać na kilka tygodni. Biorę torbę i idę. Podobno w więzieniu jak cię przesłuchują, to robią ci pranie mózgu i podają ci różne prochy na zmiękczenie. Jeżeli chcesz być sobą, najlepiej powstrzymywać się od jedzenia i pić wodę tylko z umywalki w łazience. Wtedy cię nie złamią. Głodówka 30 dni nie łamie. Masz lepszą sylwetkę. Zaoszczędzisz na chirurgu plastycznym i zabiegu odsysania tłuszczu, straszny zabieg. Więc lepiej odmawiać jedzenia. Nie, nie mam żadnej paranoi. Tak tylko rozmyślam. Lubię być przygotowana na każdą okazję. Także na zesłanie na Syberię, tylko że wtedy nie pozwolą mi chyba nic zabrać. Nie, nie mam nic na sumieniu, ale w dzisiejszych czasach, tak jak 50 lat temu, 100 lat temu, 500 lat temu i dawniej, nie musisz mieć nic na sumieniu, żeby być winnym. W świetle prawa. Pół wieku temu palili na stosie, dzisiaj tak samo. Wracam ze śmietnika do domu. Porządki w hallu, studio i biurze. W kuchni. Codziennie od godziny 11:19 przyjmuję klientów na zdjęcia do dokumentów i kontrahentów. Lubię być przygotowana. Dzisiaj to niepotrzebne, jest sobota, ale robię to z przyzwyczajenia. Latem mamy wakacje i zajmuję się też córeczką. Szkoda prowadzić ją do przedszkola, jeśli można trochę poleniuchować. Od września będziemy wstawać o 8 rano i chodzić spać o 24. Bo trzeba będzie wieść Marysię do przedszkola, na 9 ranp.
Jak zacznie chodzić do szkoły, pobudka o 7 rano w niektóre dni. BRRR. Już się tego boję. Teraz mamy wakacje i maluch pomaga mi w pracy. Po śniadaniu, jak wszystko jest już przygotowane do życia i pracy, idziemy na godzinę, dwie na plac zabaw. W większość dni przychodzi opiekunka, małą zajmuje się Andrzej albo moja mama. Kilka godzin przed południem lub kilka godzin po południu. Marysia chodziła niecały rok do żłobka, ale zrezygnowałam, ze względu na dojazd 4 km do żłobka. Nie pasowało mi to. Siedzę w pracowni. Część biurową i studio mam na parterze, mieszkanie na piętrze. Jest 12, jestem sama. Robię sobie przerwę. Otwieram piwo Żywiec Porter, pół litra, chyba nie wypiję całego, mogłabym po tym zasnąć, a po południu jadę gdzieś samochodem. Loguję się na Facebooku. Piszę ten tekst. Co dalej zrobić z takim ładnym słonecznym dniem? Myślę o mężu, tęsknię za nim. Zaraz wyślę mu SMS-a, zapytam Eryk, czy nie chce do nas wrócić. Jest w Warszawie. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Pytam go o to co jakiś czas, od zimy, odpowiada, że nie chce do nas wracać. Nie martwię się. Nie jestem pewna tej decyzji, jak się nie zgadza, czuję ulgę. Popiszę trochę. Porozmyślam. Zrobię notatki w kalendarzu, co jest do zrobienia. Mam osobny plik w komputerze z wykazem spraw do załatwienia. Zakupy mam już zrobione. Można więc z tego zaplanować 5 posiłków w ciągu dnia dla siebie, malucha i opiekunki. Po południu obiad, potem siesta, kawa i znowu jakaś aktywność. Popracuję na komputerze. Trzeba by odgruzować studio albo schowek. Może posprzątam jeszcze w mieszkaniu. Nie wiem, czy będę mieć siłę. Zrobił się bałagan, muszę to robić na raty. Warto byłoby dzisiaj trochę posprzątać, odkurzyć i umyć. W końcu jest sobota. Może ktoś do nas przyjdzie. Miło porządek. Może zaproszę kogoś ze strony randkowej. Jak trochę poskładam, to zrobię zdjęcia i wam pokażę. Postanowiłam opisać, co gdzie mam i przykleić karteczki. W ten sposób przypiszę rzeczy miejskom. Będę pamiętać, co mam robić, co mnie fascynuje. Jak umrę, córeczka będzie wiedzieć, co wyrzucić, a co nie. Jak mój tato umarł rok temu, nie mieliśmy takich problemów. Zostawił po sobie tylko książki i brudnopisy jego wykładów i publikacji. Niewiele prywatnych rzeczy. Dom rodziców wygląda tak samo jak dawniej, tylko jego nie ma. Wszystko zostawiliśmy. Oprawię jego zdjęcia na ścianach. Zrobię muzeum w jego pokoju. Będę tam siedzieć i płakać albo z nim rozmawiać, radzić się jak dawniej we wszystkich sprawach. Tato, wybitny umysł ścisły, jeden z lepszych geofizyków w Europie, lat 90., a przy tym bardzo oczytany humanista, potrafił rozwiązać każdy mój problem. Czytał jedną książkę beletrystyczną dziennie. Umiał odgadnąć intencje moich przyjaciół i wiedział, co robię i myślę, chociaż mu tego nie opowiadałam. 19 Spacer z maluchem w parku pod domem. Kąpiemy się, kolacja, bajki do 22. Mój maluch jest niegrzeczny i chodzi spać o 22, niechętnie, wolałby siedzieć z mamą do 1 w nocy. Mama chodzi spać od 1 do 2 w nocy, jak jest cięższy egzystencjalny dzień, to nawet nad ranem. Dzieciak wstaje o 9 rano, więc można pospać chociaż parę godzin. Potem zawsze mogę odpocząć w ciągu dnia. A wieczorem? Może jakaś randka, może jakiś seks. Może warto gdzieś pójść. A może herbata z cytryną, papieros i telewizor.
Chyba dzisiaj zrobię sobie wieczór bezalkoholowy, muszę przecież o siebie dbać. 2015 rok. Dzisiaj rano odwiedziłam komendę policji na ulicy Siemiradzkiego w Krakowie. Wydział detektywistyczny. Zgłosiłam skargę na stalkera. Zgłosiłam znajomego fotografa Grzegorza L., który od wielu lat zniesławia mnie w internecie, dokucza i szkodzi mi także na co dzień. Artykuł 190 a par. 1 i 2 Kodeksu Karnego. Kto przez uporczywe nękanie innej osoby wzbudza w niej uzasadnione okolicznościami poczucie zagrożenia lub istotnie narusza jej prywatność, podlega karze pozbawienia wolności do 3 lat. Tej samej karze podlega ten, kto podszywając się pod inną osobę, wykorzystując jej wizerunek lub inne jej dane osobowe w celu wyrządzenia jej szkody majątkowej lub osobistej. Dziękuję pani Ewie Setkowicz, prawnikowi, mojej znajomej z FB za podpowiedź na ten temat. Ostatnio przez 2 tygodnie pisałam na Facebooku, że reklamuję się jak co roku na targach ślubnych i drukuję na nie specjalne ulotki. Spotkałam Grześka na targach, zauważyłam, jak mnie obserwuje. Potem nagle moja strona na Facebooku stała się areną dla różnych hejterów, miejscem wielu negatywnych komentarzy i kpin na mój temat, pisanych przez różne anonimowe osoby. Grzesiek zakładał ciągle nowe, anonimowe konta po tym, gdy blokowałam wcześniejsze. Od 2 tygodni zaczął mnie umawiać na seks czatach na randki i spotkania za pieniądze, z mężczyznami i kobietami, i zaczęłam dostawać różne dziwne telefony i maile. Jedna osoba przyszła nawet do mnie do domu i zrobiła awanturę pod bramą. Z kilkoma rozmawiałam przez telefon, tłumaczyłam im, że to pomyłka, ale mi nie uwierzyły i nakrzyczały na mnie. Spodziewam się kolejnych przykrości. Grzesiek bez mojej zgody zaczął używać moich zdjęć i danych do korespondencji i kontaktów z innymi. Na pewno robił też inne rzeczy, o których jeszcze nie wiem. Jego pomysłowość i nienawiść nie ma końca. Kilka lat temu prowadzono przeciwko niemu śledztwo i zabrano mu z domu komputery i wszystkie nośniki DVD oraz zrobiono przeszukanie jego mieszkania. Odzyskał komputer dopiero po roku albo 2 latach, był to dowód w sprawie przeciwko niemu. Dostał wyrok skazujący za stalking i zajmowanie się pornografią dziecięcą. Niczego go to nie nauczyło, minęły 2 lata od przedawnienia jego wyroku, był chyba w zawieszeniu i znowu zajmuje się stalkingiem. Miałam nadzieję, że trafił do więzienia. Jak można dostać wyrok w zawieszeniu za robienie zdjęć i filmów pornograficznym dzieciom i nastolatkom i uprawianie z nimi seksu? Minął okres działania wyroku i Grzesiek L. znowu dokucza innym i molestuje nieletnich, interesują go dziewczynki w wieku od 10 do 18 lat. Wiadomo, że takich zainteresowań nie da się wyleczyć, skłonność do przemocy i pedofilii. Z tego co się dowiedziałam, policja znowu zabierze mu komputery, żeby zabezpieczyć dowody. I zaczną nowe śledztwo w jego sprawie. Bo są też na niego inne skargi. Może będę mieć spokój przez jakiś czas. Przestrzegam was przed Grześkiem L., ciemny blondyn, wzrost około 175, szczupła sylwetka, zniszczona lekko dziobata cera, czasami nosi brodę, około 38 lat, średnio przystojny, podaje się za osobę, która ukończyła ASP i jest fotografem. Reklamuje się, że robi zdjęcia modelom, ślubne, reklamowe itp. Inteligentny, obiecuje pracę i karierę w branży modelingu swoim ofiarom. Z rozmowy z jego rodzicami wiem, że był w dzieciństwie leczony u neurologa, nie reagował na polecenia rodziców itp. Jest niebezpiecznym neurotykiem, stalkerem i pedofilem. Jego login na ma model 100 Greg Photo. Więcej informacji o nim i jego danych udzielę na priv lub telefonicznie. Mój telefon 501 926 721, chętnie osobom, które podobnie jak ja padły jego ofiarą.
Oczywiście znam jego nazwisko, adres, telefon, nazwę firmy, którą się posługuje i inne jego dane. Mam jego zdjęcia. Nie mogę publicznie ujawniać tych danych, żeby nie naruszyć zasad ochrony wizerunku i danych osobowych. Grzegorz L. grasuje w Krakowie i województwie małopolskim. Uważajcie na niego. 2016 rok. Sobota. Upał w Krakowie. Dieta upiększająca. Przesłuchanie na policji. Dzisiaj znowu gorąco. Chodzę po domu tylko w bieliźnie. Nie da się inaczej. Unikam mięsa i tuczących, tłustych potraw. Nie palę papierosów i nie piję alkoholu. Prawie. Sprzątam. Oglądam telewizję. Po południu jadę do miasta coś załatwić. Dzień płynie powoli. Leniwie. Nic się nie dzieje. Wczoraj zawiozłam laptopa do naprawy. Ma awarię karty graficznej. Cena naprawy to około 600 zł. Nie wiem, co zrobić. Czy warto go naprawiać, czy lepiej kupić nowy? Nowy laptop o takiej wydajności to około 4000 zł. Życie jest skomplikowane. Codziennie mamy nowy problem. Zaczęły się wakacje. Przedszkola zamknięte. Mam cały dzień pod opieką mojego malucha. Trzeba pojechać za miasto, żeby odpocząć, na wieś, w góry lub nad morze. Na razie kończę pisanie. Muszę skończyć sprzątanie i usmażyć kotlety z kurczaka, zanim wyjdę z domu. Smutek po nieudanym meczu naszej drużyny jest już coraz mniejszy. Trzeba żyć dalej. A gdy zdarzają się niepowodzenia, trzeba wyznaczać sobie inne cele. Nie martwię się niczym. Słońce za oknem dodaje mi otuchy. PS. Wczoraj byłam przesłuchiwana na policji jako świadek, a potem podejrzana, w tej samej sprawie. Policja podzieliła jedną sprawę na dwie, żeby móc mnie przepytać najpierw jako świadka, świadek nie może odmówić zeznań, a potem podejrzaną. Dobrze, że się przygotowałam do tego i przeczytałam w internecie, jakie ma prawa świadek i podejrzany i jak można, a jak nie można go przesłuchiwać. Pierwsze przesłuchanie było miłe i spokojne, dano mi pić i pozwolono wyjść na papierosa. Drugie ku mojemu zdumieniu miało zupełnie inny ton. Ten sam policjant krzyczał na mnie, obrażał mnie, mówił, że jestem głupia, zarzucał mi kłamstwo i zabrano mi picie. Za oknem 30 stopni upału. Maglowano mnie 3 godziny. Wszystko nagrałam. Inaczej protokołowano to, co mówiłam. Policjant nie chciał dopisać dwóch zdań, które nasunęły mi się po przeczytaniu jego protokołu. Będzie zaskoczenie, jak wykażę to moim nagraniem. Wszystko spisano swoimi zdaniami. Trochę inaczej. Diabeł tkwi w szczegółach. Jako polonistka dobrze wiem, że czasami zmiana jednego wyrazu w zdaniu, kropki lub przecinka zmienia jego sens. Czy policja może tak robić? Protokół zawierał całe zdania, których nie wypowiedziałam. Tylko czy mogę użyć to nagranie, jeśli nie zgłosiłam, że nagrywam to spotkanie? Chodzi o błahą sprawę, dotyczącą zaparkowania mojego samochodu, nie będę opisywać, o co chodzi. Policja chce ukarać mnie grzywną, ale nie mają dowodów, że to ja źle zaparkowałam samochód. Sprawa ma szersze tło i chcą z niej zrobić sprawę karną. Dobrze, że poznałam stronę www.anuluj-mandat.pl, dzięki niej zrozumiałam, że w wielu wypadkach mogę odmówić przyjęcia mandatu. Niby PiS wygrał wybory, ale policja nadal współpracuje ze starym systemem, starą gwardią. Tak samo prokuratorzy, sądy, komornicy i urzędnicy. I są przez nich przeważnie opłacani. Czy dobra zmiana dojdzie i tutaj? Mam nadzieję, że tak. Musimy o to walczyć. Musimy na to czekać. 2017 rok. Dzisiaj mam lepszy humor.
Nagrywam mój nowy ideoblog. Zaatakowała mnie armia 1000 trolli. Dzisiaj nagrywam mojego nowego ideobloga. 5 minut opowiadam o tym, jak w lutym i w marcu byłam zaatakowana przez armię 1000 trolli i hejterów, za pośrednictwem grup dyskusyjnych, za to, że jako dziennikarz i fotoreporter popieram PiS. Nagranie wyszło trochę nieśmiało, ale wrócę do tego tematu z większym pazurem, jak będę w bardziej bojowym nastroju. Zmasowani hejtercy nie zostawili na mnie suchej nitki. Dowiedziałam się od nich, że jestem głupia, nic nie umiem, jestem brzydka, że dobrze, że zostawił mnie mąż, że powinno mi się odebrać dziecko. Odwiedziłam kilka urzędów i musiałam się tłumaczyć z donosów wysyłanych na mój temat. Przedszkole mojej córeczki też dostało anonimowe listy i skargi. U mnie w domu była policja, dzielnicowy i opieka społeczna. Nie miałam żadnych problemów, rozdałam trochę moich reklam i poznałam nowych, ciekawych ludzi. Przekonałam się, że w polskich urzędach pracuje wielu życzliwych ludzi i zwolenników PiSu. W porę zorientowałam się, co się dzieje, więc jak ktoś dzwonił do mnie nieumówiony, nie otwierałam drzwi. Dzisiaj już nikt nie wejdzie do mnie nieumówiony. Chcę mieć spokój w domu. Mój dom to nie jest dom publiczny. Jak mam ochotę mieć bałagan, to mam, nie muszę nikomu pokazywać codziennie mieszkania tylko dlatego, że jestem matką. Mój były mąż zrobił mi jedną albo dwie awantury, bo jemu też setki razy dokuczano z mojego powodu. Nasza córeczka przez to płakała, bo nie poszliśmy razem do kina, innego dnia na pizzę, a ostatnio nie wyjechaliśmy razem na święta do rodziny. Jakaś życzliwa osoba ciągle do niego pisze i tłumaczy mu, jak zabrać mi dziecko, a nawet obiecuje pomoc prawną. Tylko że on wcale nie chce zabierać mi Marysi. Zostawił nas, bo on nie lubi dzieci. Nie złamało mnie to wszystko. I nigdy nie złamie. Przeciwnie. Mam nowe przemyślenia i nowe pomysły. Jedna z niekomercyjnych telewizji chce zrobić o mnie film dokumentalny, jak to jest być ofiarą hejterów. Zgodziłam się. Trochę na tym zarobię. Może to jest dobry temat, a moją książkę autobiograficzną. Lepiej by się ją czytało, jakby lewicowe troll mnie pobiły. Poczekam więc z pisaniem na rozwój wydarzeń. Jak wybiją mi zęby książka i film, więcej zarobią, uśmiechnięta twarz. Nie boję się. Nie martwcie się o mnie. Jeszcze Polska nie zginęła. Dam radę. Dam radę. 2018 rok. Trzeba być twardym. Piszę pozew do sądu o odszkodowanie. Dzisiaj siedzę od rana u kolegi prawnika i przygotowujemy skargę na policję i szkic pozwu do sądu z powództwa cywilnego o odszkodowanie wobec administratorów dwóch grup dyskusyjnych na Facebooku, z których korzystałam w styczniu tego roku. Mój zarzut wobec nich to przechowywanie lub uczestniczenie w tworzeniu zniesławiających mnie treści, narażających mnie na utratę dóbr osobistych i mających znamiona nieuczciwej konkurencji zawodowej. Wystąpię o odszkodowanie 3000 zł. Zrobiliśmy listę 9 administratorów i moderatorów oraz ponad 40 osób, przeciwko którym będę chciała postawić te zarzuty. Ludzie myślą, że jak napiszą w internecie o drugiej osobie, że jest chora psychicznie, jest świrem, oszustem, złodziejem, nie umie robić zdjęć albo wykonywać jakiegoś innego zawodu itp., to nie jest to łamanie prawa. Bo łamanie prawa to tylko groźby i kradzież wizerunku. A jednak, gdy robi to osoba z tej samej grupy zawodowej, to nie tylko zniesławianie, ale i działanie o cechach nieuczciwej konkurencji zawodowej. Nie wolno też kopiować czyichś tekstów, prywatnych listów, zdjęć, przechowywać ich, a tym bardziej ich przerabiać i upubliczniać. To, że od 10 lat chodzę po sądach jako widz i dziennikarz interwencyjny, nauczyło mnie pisać pozwy i interpretować przepisy prawne. 2019 rok. Chyba jestem podsłuchiwana.
Nosił wilk razy kilka, poniesieli i wilka. Używanie sprzętu podsłuchowego i nagraniowego nie jest mi obce, ze względu na moją pracę dziennikarską. Ostatnio zaczęłam podejrzewać, że i ja jestem podsłuchiwana. Od wczoraj szukam w moim domu i w pracowni urządzeń podsłuchowych. Ostatnio, na przestrzeni 2 miesięcy 3 razy z błahych powodów odwiedziła mnie w domu policja, w sumie 7 funkcjonariuszy. To trochę dziwne, prawda? Ostatnia sytuacja, 2 dni temu, dała mi do myślenia. Dwóch policjantów przyszło niezapowiedzianych do mojego mieszkania pod pretekstem konieczności uzupełnienia mojego zeznania jako świadka. Gdy jeden z policjantów robił ze mną notatkę, drugi stał w przedpokoju. Zaproponowałam mu, żeby usiadł, wtedy funkcjonariusz zaczął się ukradkiem rozglądać, patrzył w kierunku otwartych drzwi do pokoi, pożałowałam, że ich nie zamknęłam, a potem zaczął się przechadzać po moim mieszkaniu, przeszedł przez duży pokój, w którym siedziałam i wyszedł nawet na balkon, który ma połączenie z kilkoma pokojami. Robił to bez mojej zgody, nie wiedziałam jednak, jak mu zwrócić uwagę. W końcu usiadł na wersalce w pokoju, w którym byłam, metr od komputera. Byłam zaskoczona całą sytuacją i nie zwróciłam mu uwagi. Nie ma wątpliwości, czy była to policja, jedną z tych osób poznałam kilka godzin wcześniej na komendzie. Dzisiaj, czyli na drugi dzień, dochodzę do wniosku, że ta sytuacja była dziwna. Miesiąc temu 4 policjantów pojawiło się u mnie w mieszkaniu z nakazem rewizji od prokuratora, jednak po zorientowaniu się, o co chodzi, fałszywe zawiadomienie, udało mi się powstrzymać te czynności. Gdyby nie, to miałabym niezły bałagan i masę sprzątania w domu. Mam wrażenie, że z błahego powodu, pod jakimś pretekstem ktoś wyżej postawiony próbuje mi dokuczyć, przypuszczam, że za moje prawicowe poglądy polityczne i afiszowanie się z nimi. A może chodzi o jakąś sprawę z zakresu moich interwencji dziennikarskich. Wątpię, bo zajmuję się głównie prywatnymi sprawami. Dzisiaj zaczęłam poszukiwania pluskiew, czyli urządzeń podsłuchujących, w moim domu i w pracowni. Obawiam się też podsłuchu telefonu i szpiega między komputerami i klawiaturą rejestrującego każdą aktywność komputera. Podejrzewam, że szuka się pretekstu, żeby mnie o coś oskarżyć i dać mi nauczkę. Jeśli zniknę z mojego profilu FB i kanału YT, to będzie znaczyć, że przyczynili się do tego antyfani albo jacyś lewicowi urzędnicy, służby mundurowe itp. To była dobra decyzja nie dzielić spadku po ojcu, bo mieszkam w mieszkaniu, które należy nie tylko do mnie, ale też do mojej matki i brata i nie można go bez obecności tych osób przeszukiwać, zabrać komputerów i innych rzeczy jako moich. W dzisiejszych czasach nie możemy być sami. Zawsze będę więc dzielić majątek z rodziną. Podsłuch to jednak inna sprawa. Zakłada się go nawet w firmach i podsłuchuje wielu ludzi na raz. Nie dzwońcie więc i nie piszcie do mnie w jakichś tajnych sprawach. Takie rozmowy przeprowadzam w plenerze, nawet bez telefonu w kieszeni. Przeżyłam rządy Gierka, czasy postkomunizmu, stan wojenny itp. Nie dam się w nic wpakować, uśmiechnięta twarz, postanowiłam przestać wpuszczać jakichkolwiek urzędników do mieszkania. Najlepiej byłoby wynieść się z miejsca zameldowania i pozbyć się telefonu i internetu, żeby nie można mnie było podsłuchiwać i zlokalizować. To jednak utrudniłoby mi prowadzenie firmy i kontakt ze znajomymi. Muszę uważać, żeby się w coś nie wplątać. Nie mam żadnych dowodów na tę sytuację, to tylko moje domysły. Jednak nieuzasadnione wizyty policji w domu, z błahych powodów mogą być niepokojące. A co wy o tym myślicie? Po co to piszę?
Żeby osoby, które ewentualnie śledzą moją pracę i życie wiedziały, że biorę pod uwagę, że mogę być podsłuchiwana. Może uniknę dzięki temu kolejnych pułapek i niezapowiedzianych wizyt. Co do braku zaufania i lęku przed inwigilacją jestem pod tym względem przewrażliwiona. Mój były mąż po naszym rozstaniu zdradził znajomym, a nawet różnym urzędnikom wiele moich tajemnic, nie martwiąc się, że szkodząc mi szkodzi też naszemu dziecku. Czasami boję się, że nawet przez sen mogę zdradzić moją nejczę i tajemnicę. Nie ufam nawet matce ani córce, też zdarza im się coś bezmyślnie powtórzyć. Jak każdy mam swoje sprawy, nawyki i tajemnice i wcale nie chcę o tym opowiadać ani w internecie, ani znajomym czy urzędnikom. Podsłuchy, rewizje i przesłuchania naruszają moim zdaniem autonomię człowieka. Co innego wypytywać kogoś o popełnione przestępstwo, a co innego regularnie przeszukiwać mu mieszkanie czy wypytywać majątek, zarobki, tryb życia i rodzinę. Niestety prawo jest ustanowione w taki sposób, żeby kontrolować nas od momentu narodzin aż do śmierci. Jak się domyślacie, moja wyzwolona natura się przeciwko temu buntuje. 2020. Policja zareagowała na moje skargi dotyczące stalkingu wobec mnie uśmiechnięta twarz. Liczę na waszą pomoc. Przestępstwo z artykułu 190a1 KK to stalking. Bardzo proszę, wysyłajcie print wypowiedzi świadczących o hejcie i stalkingu wobec mnie i mojej rodziny, z jakimi się spotkaliście na adres krakowskiego komisariatu. kp5@kraków.policja.gov.pl. Komisariat Policji V w Krakowie, ulica Zamojskiego 20 22. W tytule lub opisie, zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, stalking wobec Elżbiety Gawin-Knaga, lub podobnie. Wysyłajcie kopie wszystkich zebranych materiałów także na mój adres biuro@egstudio.pl, będę je wysyłać na adres Wydziału do Walki z Przestępczością w Cyberprzestrzeni na ulica Mogilskiej w Krakowie i w inne miejsca, z którymi współpracuję. Zbieram dowody, print-screeny, zrzuty filmów i inne materiały świadczące o dokuczaniu i nękaniu mi w internecie. Formy niepokojenia mnie i działania na moją szkodę. Dokuczanie mi, nękanie mnie, zniesławianie, pomawianie mnie jako osoby prywatnej i przedsiębiorcy. Naruszanie moich praw autorskich, kopiowanie, przerabianie i rozpowszechnianie moich zdjęć, filmów i tekstów, także prywatnej korespondencji i nagrań rozmów telefonicznych, bez mojej zgody i narażanie mnie przez to na straty finansowe. Naruszanie moich dóbr osobistych. Podszywanie się pode mnie, zakładanie moich profili w social media, pisanie do wybranych osób w moim imieniu, bez mojej wiedzy i zgody. Zabieranie mojego czasu poprzez udawanie moich klientów, złośliwe wprowadzanie w błąd, dzwonienie do mnie udając zainteresowanie moimi usługami, składanie fałszywych propozycji współpracy. Zamawianie produktów żywnościowych i towarów w zewnętrznych firmach, w moim imieniu i narażanie na straty finansowe mnie i inne firmy. Nachodzenie mnie w miejscu pracy i miejscu zamieszkania. Poniżanie mnie, namawianie do samobójstwa. Grożenie mi. Namawianie innych do napaści na mnie. Te działania prowadzą do napaści fizycznej, próby pobicia mnie, prób pozbawienia mnie życia. Pomóżcie mi zgłaszać internetowych trolli, hejterów i stalkerów. Hejt to uzależnienie psychiczne, ktoś kto dokucza mnie, nęka też inne osoby w internecie i będzie nękał kolejne. Włączycie się do akcji walki z trollingiem i hejtem.
Stop przemocy w internecie. Nie bądźmy bezczynni. Kim są moi troll, hejtercy i stalkerzy? Moja konkurencja zawodowa. Osoby o innych poglądach politycznych i światopoglądzie. Osoby szukające odreagowania swoich problemów, frustracji i kompleksów w internecie, na innych ludziach. Maniaki i psychopaci. Płatni troll i hejtercy. Inni. Dlaczego ludzie stosują przemoc psychiczną i hejt wobec innych w internecie? Hejtercy działający anonimowo w internecie czują się bezkarni. Ludzka natura często opiera się na zazdrości, zawiści i agresji, blokuje je tylko wizja kary i konsekwencji prawnych w rzeczywistym życiu. Ludzie łatwo ulegają manipulacji, praniu mózgu i są wciągani do linczu wobec innych, jeśli należą do grup. Często więc jesteśmy manipulowani na internetowych grupach dyskusyjnych, ale też w ugrupowaniach w realnym życiu. Jak działa psychologia grupy? Ktoś przypadkiem, z ciekawości dostaje się do hejterskiej grupy, po miesiącu staje się hejterem i czuje się ważny, stosując przemoc. Faszyzm, stalinizm, komunizm i terroryzm to wynik działania i manipulacji jednostek na grupy, podobnie jest z internetowym hejtem. Zgrupowani hejtercy są zdolni nawet do napaści na obiekty swojego hejtu w prawdziwym życiu. Każdy potrzebuje odreagowania swoich problemów, frustracji i kompleksów. Młodzi ludzie lub osoby z zaburzeniami emocjonalnymi zamiast odreagowywać stres odczuwany w życiu poprzez hobby, twórczość czy sport odreagowują w internecie lub nawet w rzeczywistości na innych ludziach. Trollami, hejterami i stalkerami często zostają osoby niepewne siebie, z kompleksami, z dysfunkcyjnych, toksycznych rodzin, żyjące w toksycznych związkach, borykające się z trudnymi do rozwiązania problemami, mogące mieć problemy ze zdrowiem, niedowartościowane i cierpiące. Trollami, hejterami i stalkerami mogą być ludzie czujący się gorsi z powodu nieatrakcyjnego wyglądu, braku wykształcenia, braku dobrego zawodu, braku dobrej pracy, trudnej sytuacji finansowej itp. Bycie trollem, hejterem i stalkerem to kwestia osobowości. Nie każdy ma predyspozycję i zdolność do bycia hejterem. 2021 rok. Dzień dobry. Co słychać? Jak samopoczucie? U mnie na razie średnio. Wstałam o godzinie 7 rano. Budzik o mało nie zrzucił mnie z łóżka. Spałam tylko 4 godziny. Pierwsza myśl to to, że życie jest do dup. Jednak po chwili usłyszałam głosik mojego malucha. Mogę jeszcze pospać 10 minut. I od razu w pokoju zaświeciło słońce. Chociaż za oknem go nie było. Wstałam o godzinie 7 rano jak zawsze w tygodniu, od 5 lat, żeby wyprawić moją córkę do szkoły. Miałyśmy tydzień przerwy w porannym wstawaniu, bo Marysia miała grypę. Zaraziła się w szkole. Jest już zdrowa. Zaraziła i mnie. Ja też już wydrowiałam, ale czuję się niewyraźnie. Dzisiaj odwiozłam córkę do szkoły samochodem, bo jest mgła i zimno. Zrobiłam zakupy. Trochę posprzątałam na wypadek wizyty MOPS, policji, kuratora sądowego, kontroli BHP, Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami itp. Policja potrafi pukać do moich drzwi nawet o 2 w nocy, jak lajfuję. Co prawda nie otwieram nikomu drzwi nawet w ciągu dnia, poza listonoszem, ale mogą je wyważyć. Staram się więc zawsze mieć porządek i dobrze wyglądać. Nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdą z kajdankami i mnie zabiorą. Albo przyjdą, żeby zabrać Marysię. Tak się w Polsce robi z ludźmi niepoprawnymi politycznie, od 18W, czyli od zaborów, które mieliśmy z przerwami do niedawna i których próby ciągle mamy. Teraz siedzę w mojej pracowni, piję kawę i piszę na Discordzie.
Zaglądam od wczoraj na kanał Portergawin TV wątek pierdolo. Polecił mi go mój nowy moderator Michał. Na szczęście nie pisze się tu tylko o mnie. Administracja tego kanału nie pozwala nikogo obrażać. Popiszę tam jeszcze kwadrans, jak skończę pisać ten post. To jedyny kanał, na jaki na razie zaglądam na Discordzie. Rozważam jednak założenie własnego kanału. Potem napiszę jeszcze jakiś post tutaj na moim profilu na Facebooku. I możliwe, że prześpię się, że od 2 do 3 godziny. Dzisiaj czeka mnie tylko kilka godzin pracy na komputerze. Obróbka zdjęć z sesji portretowej dla klienta. Praca nad dorukiem moich fanboxów. Mam nowe zamówienia. Chcę włączyć do fanboxów zdjęcia mikołajowe. Były już sesje, zdjęcia wiosenne, letnie i jesienne. W zależności od pory roku zdjęcia, które wkładam do fanboxów, dopasowuję tematycznie do pogody za oknem i okoliczności. Poza zdjęciami ze studia. Doszłam też do wniosku, że będę robić o sobie śmieszne filmiki i mimi. Dla moich fanów i antyfanów, trzeba mieć do siebie dystans. Dzisiaj przejdę się na spacer na Wawel lub nad Wisłę i nagram mój daily log. Albo nagram go w pracowni, lepszą kamerą i z mikrofonem. Czas na film o moim rozstaniu z youtuberem Markiem Łangowskim. Temat jest tak trudny, że filmów z tego cyklu będzie na pewno kilka do Bożego Narodzenia. Do świąt smutek mi chyba przejdzie. Gdybym tylko mogła wiedzieć, zrozumieć, dlaczego Marek mnie zostawił, co się stało. Od kilku dni o tym myślę i nic z tego nie rozumiem. To chyba niemożliwe, że jestem aż taka zła. Codziennie w godzina od 14 do 22, przynajmniej teoretycznie, zajmuję się córką, a w wolne dni cały dzień. Trzeba coś zjeść, porozmawiać, pobawić się, pouczyć, wykąpać itp. Do Sylwestra chciałabym poznać nowego, przystojnego chłopaka, któremu zawrócę w głowie. Który będzie chciał zrobić ze mną jakiś film, daily log, live i jakieś zdjęcia. Marka to raczej nie interesowało. Zabiorę go w Tatry, na narty, wyrwę się na kilka dni i wynajmdrugemy sobie pokój z kominkiem. Będziemy leżeć na baraniej skórze na podłodze i patrzeć w ogień. Po co mam się pchać nad morze do Marka, jak mam niedaleko Krakowa takie piękne góry? A krakowiaków i górali to chyba nawet wolę od Kaszubów. Są przystojniejsi i mają większy temperament, uśmiechnięta twarz.